Z nami jest Adam Marciniak z Wydziału Geologii. Cześć, Adam.
Cześć.
Jakie kierunki można studiować na Waszym wydziale?
Na naszym wydziale mamy dwie ścieżki tak naprawdę rozwoju. Pierwsza ścieżka jest to ścieżka inżynierska, czyli geologia stosowana, po której po 3,5 rocznych studiach można zdobyć tytuł inżyniera. Oraz druga ścieżka, którą jest geologia poszukiwawcza. Są to bardziej studia badawcze, po której po 3 latach można zdobyć tytuł licencjata.
Jak wygląda proces rekrutacji?
Proces rekrutacji nie odbiega od tego, co jest na całym UW, jest dosyć prosty. Czyli normalnie po otrzymaniu wyników z matury składamy je do nas na wydział, tak jest to przeznaczone na stronie w tej chwili. A następnie, jeżeli dostaniemy informację o tym, że się dostaliśmy, przychodzimy do nas na wydział w wyznaczonych dniach, złożyć już oficjalnie papiery. No już co, jesteśmy studentami.
Dla kogo to jest dobry wybór?
Jest to dobry wybór zasadniczo dla ludzi, którzy mają styczność ze światem na pewno geograficznym po liceum, czyli byli na rozszerzonej geografii, też fajnie w cenie idzie rozszerzona fizyka albo rozszerzona matematyka, ponieważ to są studia ścisłe nadal, ale również to są studia obliczeniowe i w wariancie inżynierskim, i w wariancie badawczym, w którym musimy potrafić jednak <laughs> liczyć i coś kojarzyć z tego świata fizycznego.
Z czego jako wydział jesteście najbardziej dumni?
Jako wydział jesteśmy chyba najbardziej dumni poza naszym pięknym ośrodkiem edukacji geologicznej w Chęcinach. Myślę, że z naszych kursów, bo z nich najbardziej słyniemy. Już nawet po pierwszym roku jest pierwszy kurs trzytygodniowy geologii ogólnej, gdzie całą wiedzę, którą zgromadzi się przez cały pierwszy rok, można w praktyce już przełożyć na praktykę po prostu w terenie.
Jakie koła naukowe znajdziemy na Waszym wydziale?
Na naszym wydziale naprawdę jest dużo kół naukowych. Koło młodych hydrogeologów, koło naukowe Ametyst, koło naukowe Xterra, Kac Gigant, czyli czwartorzędowcy. Tak naprawdę do każdej katedry mamy przeznaczone koło naukowe na dobrą sprawę, które się zajmuje specyfikacją danej katedry. Czy to są kwestie mineralogiczne z minerałami, czy to jest już typowe poszukiwanie po całym świecie, czy sam czwartorzęd, który jest najbliższy tak naprawdę naszemu codziennemu życiu, czyli geografii, czyli to, co widzimy, jak gdzieś pójdziemy, czyli nasze piaski nie tylko.
Jakie możliwości czekają studentów po ukończeniu tego wydziału?
Po ukończeniu naszego wydziału tak naprawdę można w wiele stref pójść. Zaczynając od pracy badawczej, poprzez różne prace inżynieryjne przy budowach, czy to na przykład budowa metra w Warszawie, czy to budowa studni na jakiejś działce prywatnej, ale również przy pracy w spółkach, na przykład przy PKP.
Też są geolodzy potrzebni, jak również ministerstwo potrzebuje naszych ekspertyz bardzo często i w ministerstwie też się znajdzie praca dla geologów.
Student Wydziału Geologii to?
Na pewno osoba pogodna, uśmiechnięta, trochę szalona, ale również bardzo osoba zdyscyplinowana, która potrafi pomagać drugiej osobie, ponieważ my na Wydziale Geologii staramy się żyć jako rodzina.
Dzięki za rozmowę.
Dzięki wielkie.